Wiecie, że czytanie na głos psiakowi go uspokaja? Zobaczcie sami. Czytać piesku. No, może o bokserze poczytamy. A może o wyżle węgierskim? A dalmatyńczyk? Lubisz dalmatyńczyki? Albo o husky. Ty masz super kumpela husky, dobra? Teraz ci o nich opowiem. Siberian Husky. Od setek lat jest to niezastąpiony pomocnik koczujących hodowców reniferów, a także osiadłych rybaków i myśliwych obszaru położonego między Leną, Morzem Beringa i Morzem Ochockim w Rosji. W tysiąc dziewięćset ósmym roku rosyjski handlarz Furter przywiózł te psy po raz pierwszy na Alaskę, gdzie odbywały się już wyścigi psich zaprzęgów. Szybkie i piękne husky okazały się bezkonkurencyjne i prędko zyskały zwolenników. Teren do swobodnego biegania dla huskiego powinien być dobrze ogrodzony. Nie bywa całkowicie posłuszny.